Padać już czas. Zajączkiem z wiewiórką przyjdziemy przez las. Przywitajcie się z rodzicami, pomachajcie. Jeszcze idziemy, jeszcze idziemy, jeszcze idziemy, jeszcze idziemy. Chodźcie jeszcze kawałek. Jeszcze. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze Maciej, stop, stop, stop. Maciej, dołącz tu. Idź się przytul, przytul. Maciej, Maciej, Maciej. Maciej. Dzień dobry Państwu. Przywitajmy się wszyscy. Witam Państwa na pierwszym tak ważnym wydarzeniu w naszym przedszkolu. Pierwszym tak ważnym, tak wesołym, bo ostatni, niestety ostatni, następne to będzie już smutne, bo to będzie pożegnanie. Żartuję oczywiście, tych spotkań będziemy mieli bardzo dużo i mam nadzieję, że wszystkie będą wesołe i radosne. Pani dyrektor, proszę.
Myślę, że pierwsze dni w przedszkolu były trudne dla nich. Wszystko było obce, panie, obce zabawki, pomieszczenia. Mieli, miały pewnie dzieci żal do najbliższych, że zostawili tutaj na pastwę losu je. Na domiar wszystkiego nie wiadomo było, czy mama lub tata, czy w ogóle przyjdą i kiedy przyjdą po nich. I już teraz jest coraz lepiej. Pozwólcie Państwo. To znaczy tak, chciałam powiedzieć, jak ważny jest ten pierwszy etap edukacyjny, okres przedszkolny dla dziecka. Chciałabym przytoczyć słowa Roberta Feldmana, eseisty, poety. Wszystkiego, co naprawdę trzeba wiedzieć o tym, jak żyć, co robić, kim być, nauczyłem się w przedszkolu. Oto rzeczy, których się nauczyłem. Dziel się wszystkim, graj fair, nie bij ludzi, odkładaj rzeczy na miejsce, sprzątaj po sobie, nie bierz rzeczy, które nie są twoje, jeśli kogoś skrzywdzisz, przeproś, myj ręce przed jedzeniem, spuszczaj wodę, gorące ciasteczka i zimne mleko są zdrowe, Prowadź zrównoważone życie. Ucz się, myśl, rysuj, maluj, śpiewaj, tańcz i baw się po trochu każdego dnia. Każdego popołudnia utnij sobie drzemkę. Kiedy wychodzisz w świat, trzeba uważać na samochody, trzymać się za ręce i nie oddalać się. Bądź świadom, że istnieją rzeczy niewyjaśnione. Pomyśl o małym ziarenku w styropianowym kubku. Korzenie rosną w dół, liście rosną w górę i nikt naprawdę nie wie dlaczego. Tak dzieje się ze wszystkim. Złote rybki, chomiki, białe myszki i nawet małe ziarenka w styropianowym kubku. Wszystko przemija. My też. Pamiętaj o elementarzu i pamiętaj pierwsze słowo, którego się nauczyłeś, najważniejsze ze wszystkich. Popatrz i przyglądaj się całemu światu. Także ja dziękuję bardzo i oddaję głos naszym bohaterom.
Dziękujemy. Teraz my bardzo głośno, tak? My jesteśmy przedszkolacy. Wszyscy głośno. Ładni tacy. Chcemy was powitać, opowiedzieć, co tu słychać. Teraz pora. Każdy dzieciak dziś przejęty. Drodzy, posłuchaj, nie słyszę. Oklask. Nagradzajcie. Polaczek nie grymasze. Nie słyszę. Na bębenku. Ram, pam, pam, ram, pam, pam. Mamy tu zabawek, razem bawić się, bo kolegów dobrych mam. Ram, pam, pam, ram, pam, pam. Nasze wspólne skarby, bardzo dobrze tutaj nam. Ram, pam, pam, ram, pam, pam. To jest wysoki ten się do nas nie nadaje, niechaj to siedzi sam. Ram, pam, pam, ram, pam, pam. A już
Jestem duży noszę pieluch.
i nie Chodzę
Do Przedszkola.
Mam kolegów wielu. Ja już
Jestem duży. Smoczka nie używam.
wiem, jak każde z grupy
Dziecko się nazywa.
Ja już
Jestem duży.
lubię panie nasze i za swoją mamą
Wcale już nie płaczę.
Siadaj na swoje miejsce. A teraz my rączki będzie piosenka. Pani Gabrysiu, właśnie.
Rączki do góry,
Nóżki prościutkie, a tak się bawią dzieci malutkie.
Piłeczki skaczą
Prosto do góry.
A tak się
Nie słyszę dzieci.
Mury.
Każdy się lubi, taki malutki, to proszę Państwa, są krasnoludki. Teraz jeszcze dalej. Jesteśmy krasnoludki. Hop. Pod grzywkami
Nasze budki.
Jemy mrówki, żabie łapki, oj tak, tak. A na głowach krasne czapki, to nasz znak, to nasz znak. Gdy ktoś błądzi, to gdy ktoś senny, to uśpimy. Lu, lu, lu. Gdy ktoś skrzywdzi krasnoludka,
Oj, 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 oj.
to zapłacze niezabudka. Jestem
Duży byłem mały,
wróżki.
nie zaczarowały.
Jakie wróżki? Dobre wróżki. I urosły moje.
Wróżki,
I urosły moje.
ręce, też mam coraz więcej.
Włosów.
Wieje, wieje, wieje
I spadają liście.
Wieje, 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 wieje i spadają liście.
I kasztany też spadają.
I pukają się i kasztany też spadają i pukają.
A my co? A my tańczymy po tych listkach, po całej sali. I uwaga, znowu.
Wieje, wieje, Wieje i spadają liście. Wieje, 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 wieje i spadają liście.
I kasztany też spadają i pukają. I kasztany. Szukamy jeżyka w tych liściach, szybciutko. Kto znajdzie jeża? Jest! Jest! Jest jeż? Kto znalazł jeża? Jest, to teraz dalej. Wieje, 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 pada, pada deszcz. Wieje, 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 pada, pada deszcz. Pada, pada deszcz, wieje, wieje, wieje.
A na niebie namaluje
Głośno. Kalendarz dziś datę ważną wskazuje, bo pani dyrektor na przedszkolaka was dzisiaj pasuje. Ale zanim to się stanie, każdy z was wykona zadanie. I moi przedszkolacy, moje małe misie wstają wszyscy. I uwaga, będzie zadanie do wykonania. Bardzo trudne. Trzeba stanąć na jednej nodze. Proszę, sprawdzamy, kto potrafi. Stajemy na jednej nodze. Jest, brawo! No to teraz trzeba wykonać trzy podskoki. Trzy. Jeden, dwa, trzy. A teraz proszę dzieci, żeby usiadły na chwilę. Przysiądźcie sobie tutaj. Pięć odważnych osób. Zadania są bardzo łatwe. Znowu będę wy- wytykać palcami.
Jedna mama już stanęła tutaj, widzę, druga mama.
Jest mama, brawo! Jest i mama, brawo! Czy to prawda, tak? Jak nazywa się nasza grupa?
Misie.
Prawda? Brawo! Pani Asiu, bardzo trudne pytanie. Ile dzieci jest w naszej grupie?
Dwadzieścia osiem.
No brawo! No przepraszam, ale tak trafiłam.
Tak, tak, tak.
Pani Marysiu, pięć pajacyków prawdziwych. Proszę o wykonanie.
Się nie da.
Ale naprawdę tak jest.
Czekaj.
O!
Za ciasno. Jak mi się taki Posuńcie się.
Takich prawdziwych. Pięć. Brawo!
Kolorowe kredki w pudełeczku noszę, kolorowe kredki bardzo lubią mnie.
Pomagamy!
Kolorowe kredki, kiedy je poproszę, namalują wszystko to, co chcę.
Brawo! No i ostatnia mama. Proszę wymienić imiona i nazwiska wszystkich pań pracujących w tej grupie.
Imiona i nazwiska?
Imiona i nazwiska.
E, pani Marlena Orłowska, e, pani Gabrysia Pszczółkowska i pani Lucynka Janus.
Zgadza się. Zgadza się. Zgadza się, brawo! Paluszki wyciągnięte. Uwaga! Jeść kaszę, pić mleko i nie odchodzić daleko. Ślub. Co dzień rano buzię mieć zawsze roześmianą. Ślub. Nie płakać, nie szlochać i panie kochać. O, choć jesteście jeszcze mali, zgodnie bawić się w sali. Piżamę samemu zakładać i na spaniu nie gadać. Pani dyrektor, to pani dyrektor tak głośno mówi. Bo, bo ja mam wrażenie, że dzieci w ogóle tego nie chciały ślubować. To pani Gabrysia. Nie, nie. Nie. Chcemy prosić o pasowanie. Niech każdy przedszkolakiem się stanie.
Ja? Co to ja tutaj mam? Co to jest? Przedszkolak. Będzie ci na leżaczkach grzecznie leżało. Takie on robi czary te ołówki. To co, dotknąć was tym ołówkiem? Tak, no pewnie, że tak. No pewnie, że tak. Marto, pasuję ci na przedszkolaka. Zuziu, pasuję ci na przedszkolaka. Amelko, pasuję ci na przedszkolaka. Amelko, pasuję ci na przedszkolaka.
Agatka.
Agatko, pasuję ci na przedszkolaka.
Jagoda.
Jagódko, pasuję ci na przedszkolaka. Wiktorio, pasuję ci na przedszkolaka. Agatko, czekaj, poczekaj, poczekaj, musisz poczekać, musisz Agatko, pasuję ci na przedszkolaka. Alicjo, pasuję ci na przedszkolaka. To może ustaw tak, ładnie, tak. Marysiu, pasuję ci na przedszkolaka. To może stań tak, to ciebie też tu będę pasowała. Chodźcie wszystkie. Paulinko, pasuję ci na przedszkolaka.
Julko, pasują ci na przedszkolaka. Marcelu, pasują ci na przedszkolaka. Nadia, pasuję ci na przedszkolaka. Masz na imię? Martynka. Martynko, pasuje ci na przedszkolaka. Masz na imię? Jak masz na imię? Jak? Kornelko, pasuje ci na przedszkolaka. A ktoś za mną chyba stał jeszcze, tak?
Nie, Julka chyba już była, tak?
A byłaś pasowana już? Tak. Dotknęłaś ołówkiem, tak?
Tu jeszcze są chłopcy, pani dyrektor, tak z boczku stoją.
Dzieci, chłopcy. Hubercie, pasuje ci na przedszkolaka. Pasuje ci na przedszkolaka. I wszystkie, czy wszystkie dzieci były do, zostały dotknięte tym zaczarowanym ołówkiem?
Pani rodzice, ja już... A pani dyrektor, już, już, już. Kochani rodzice, chciałam powiedzieć, że skoro już jesteśmy tymi misiami wszyscy, bo państwo zdali egzamin i dzieci zostały pasowane na przedszkolaka, to ja zapraszam do wspólnego tańca. I mam nadzieję, że dzieci nie zdradziły tajemnicy i zaraz nauczą rodziców tańczyć naszego tańca, misiowego, tak? Tak, nauczymy? To zapraszam do pary ze swoim dzieckiem. Z jednym się szare, misie burę, obydwa. I kochają się te misie, czyli się przytulamy. I kochają się te misie, kochane, przytulają sobie pysie. Misie szare, misie burę, obydwa. Zmiana par. O, teraz spróbujemy. To ja też może kogoś się załapię. Już tańczymy. Misie dwa, misie dwa, misie dwa. Misie szare, misie burę, obydwa. I kochają się te misie, przytulają sobie misie. Misie szare, misie burę, obydwa. Proszę Państwa. Proszę, jeszcze dzieci zostają, bo mają niespodziankę dla rodziców.
Miś! Dlaczego miś? Dlatego, że wasza grupa to misie. I ta maskotka, ten misiu będzie na pamiątkę dzisiejszego dnia i ten misiu będzie z wami przechodził z roku na rok, z sali do sali. I jak będziecie już pięciolatkami, będziecie odchodziły do szkoły, popatrzycie na tego misia i wspomnicie sobie dzisiejszy dzień. Także przekażę tego misia pani, tak?
Dziękujemy.
A dla was do domku na pamiątkę takie malutkie misiaczki, też misiaczki. Każdy po jednym, proszę bardzo.
To my teraz wręczymy słodko dla każdego, proszę.
Dziękuję. Dziękuję. A dziękuję, kto powie?
Proszę.
Misia, proszę bardzo.
Przychodzi jeszcze do pani Lucynki, bo nie ma. Proszę, tu Marlena, trzymaj. Proszę. Chodźcie tutaj do
Proszę bardzo, kto nie, proszę bardzo.
Proszę, słodki upominek.
Proszę bardzo. Wybieramy. Kto jeszcze nie ma?
Proszę bardzo. Tam do... Proszę. Weronika.
Kto jeszcze nie ma misia? Nie ma.
Konradek, Konradek, tutaj Konradek. Spójrz na mnie. Kto jeszcze nie ma słodkiego? Proszę, Maciej, dla ciebie.
A co? Czy wszystkie dzieci dostały maskotki?
Mama! Proszę bardzo, kto jeszcze ma słodkiego?